Dla takich ludzi powinny być, nie wiem, kara więzienia. Dziś jest wtorek i w tym semestrze mamy wtorek wolny, ale i tak dzisiaj idę na uczelnię, bo muszę porobić parę rzeczy. I przede wszystkim, słuchajcie, jest mi głupio, ale jestem na trzecim roku studiów i nie byłam jeszcze ani razu w mojej bibliotece. No i właśnie dlatego idę do biblioteki szukać jakichś fajnych katalogów. Liczę na katalog Andy'ego Warhola. To jest w ogóle jeden z moich ulubionych artystów. Dobra, ale teraz lecimy. No nie dość, że idę do biblioteki, to później zabieram się od razu do pracy. Standardowo zapchałam kartę w aparacie i w ogóle okazało się, że w naszej bibliotece to tak jakby nie do końca jest biblioteka, tylko to jest magazyn książek i nie możesz chodzić sobie między regałami i oglądać jakby. To jest najlepsze w byciu w bibliotece. Po co ci biblioteka, kiedy nie możesz chodzić między regałami i oglądać okładek? Guys. No i my mamy tak, że musimy sobie podejść do kompa, wyszukać sobie, co tam chcemy i poprzeglądać. I w ogóle jak już znalazłam to, co chciałam, to się okazało, że to jest tak rare książka. I jeszcze po angielsku nie można jej wypożyczyć. W sensie to jest tylko do użytku w bibliotece. Czajcie bazę. I my mamy po prostu parę takich egzemplarzy różnych. No myślę, że paręnaście albo parędziesiąt nawet, gdzie po prostu nie możecie ich wziąć do domu. No, że są tak rzadkie i mało dostępne na rynku, albo że po prostu już zawinęli dużo tych pozycji. <laughs> To też jest opcja, nie zdziwiłabym się po prostu. No i teraz siedzę, czekam, aż mi pianka stężeje i... Ale nie będę tutaj długo siedzieć, bo wracam do domu i robię sobie obiadek. Tak, takie są plany na dzisiaj, czyli żeby trochę pracować, trochę robić jedzenie i przygotować się przede wszystkim na 3D. Będę robić dzisiaj kolejne głowy, <laughs> dam wam przebitki, ale ja uczę się dopiero. To wygląda strasznie, to wygląda, jakbym w ogóle nie studiowała rzeźby od 2 lat, no prawie 3, więc tak.
A no i musimy się jeszcze przygotować na konsultację z rysunku, ponieważ byłam na rysunku tylko raz na konsultacjach w tym roku. Jest listopad. Druga połowa listopada i ja byłam tylko raz na rysunku. Aha, no i ale już byłam w tej bibliotece i jedną książkę udało mi się wypożyczyć w tej bibliotece. I to była Sztuka polskiego plakatu, ale nie wiem, czy jestem w stanie ją podnieść jedną ręką. Widzicie tą cegłę, guys? To jest naprawdę wielka książka. Serio. <laughs> Ale ta mi najbardziej odpowiadała z tych, co sobie przeglądnęłam. I zabieram ją do domu. Musiała ją nieść pod pachą, <laughs> bo boję się, że mi się torebka rozerwie, jak ją będę niosła w torebce, w sensie uszka, że mi odlecą. Ale tu jest wszystko, czego potrzebuję. Tak. Okej, będą wstawki mnie montującej ten film, bo w ogóle nagrałam klip opowiadający o tym, co robię i dlaczego i gdzie jadę, ale wyszedł tak depresyjnie. Słuchajcie, wyszedł tak smutno, bo ja miałam jakiś taki przewalony czas wtedy. Byłam po całym dniu spawania i byłam taka po prostu fizycznie przemęczona, plus wyskoczył mi jęczmień na oku, co będzie zaraz widać. <laughs> I pojechałam po prostu na koncert, gdzie miałam plan, że się super odwalę. Koncert Sepultury, ich trasa pożegnalna. No i w supporcie grała Jinjer, to taki też spoko zespół chyba z Ukrainy. I gra tam fajna babeczka. No ale dobra, pojechałam do Katowic. I generalnie okazało się, że to jest straszne miasto. W sensie nie byłam tu za dużo, przepraszam. Ja wiem, to było moje pierwsze wrażenie, ale pierwsze wrażenie było po prostu straszne. Więc myślę, ludzie tu mieszkają. W ogóle ja mam tam przyjaciółkę. Martyna, mam nadzieję, że trzymasz się w tych Katowicach, bo ja nie wiem, jak tam żyjesz. Po tym koncercie chciałam jechać bezpośrednio do Wrocławia z powrotem.
Z Katowic do Wrocławia, ale nie było żadnego połączenia po północy. Rozumiecie, koncert się skończył tam 11:30, no i myślałam, że sobie po prostu wrócę jakimś pociągiem, ale nie było żadnych pociągów. No i tato mojej znajomej, która była tam na koncercie, jechał z powrotem na moje zadupie. A ja musiałam być w piątek rano na zajęciach. W sensie rano, no ale na 12:30 mam ważne zajęcia w piątek i raczej muszę na nich być, jak nie jestem chora i nie umieram. Tak serio, serio i się przejęłam i robiłam wszystko, żeby być na tych zajęciach, słuchajcie. Więc pojechałam na moje zadupie. Spałam u moich dziadków. Mój dziadek mnie rano zawiózł na peron. A nakarmili mnie oczywiście bardzo dobrze. No i odwieźli mnie po to, żebym zdążyła na architekturę. No i miałam mieć przesiadkę w Kędzierzynie-Koźlu. To generalnie jest bardzo abstrakcyjne połączenie, bo ode mnie nie ma bezpośredniego połączenia. I to jest tak, jak normalnie się jedzie, są połączenia, że jedziecie, jesteście na Zadupiu i tu jest Wrocław. To ja, żeby pojechać przez Kędzierzyn-Koźle, to jadę tak. Serio. I po prostu <laughs> to przesiadka w Kędzierzynie, ona się nie mogła dobrze skończyć, a miałam wszystko wykalkulowane tak, że zdążę na 12:30 na zajęcia.
Jestem w Koźlu. Jest pięknie i śnieg pruszy. No jest po prostu cudownie i chce się żyć.
Jednakże dziewczyna jeszcze nie wiedziała, że pociąg będzie miał prawie dwugodzinne opóźnienie. Serio, dwugodzinne opóźnienie. Jakby tak, to się zdarza w Intercity, ale nie wiedziałam, że w piątek o 12 będzie takie opóźnienie. No i ja tu się jeszcze cieszę, że o, jestem w Kędzierzynie, pada śnieg, jest uroczo, ale generalnie to jadę później tym pociągiem i nerwy siadają, to jeszcze siedziałam przed takimi niuniami, co tak japowały. Japing to jest w ogóle niesamowite słowo. Tak nawijały, tak darły papę, tak się śmiały głośno. Po prostu dla takich ludzi powinny być, nie wiem, kara więzienia. Nie no, śmieję się. Ale wiecie, no jak jest, ja jak gadam z jakimś pociągu, jak już z kimś jadę, to tak normalnie, że wiecie, że żeby nie wkurzać ludzi po prostu w okolicy twojej, co nie? A to był jeszcze mój błąd, bo ja siedziałam obok jednej tej laski, ale one chciały siedzieć razem i się mnie zapytały, czy one może zostać, a ja tak, nie ma problemu, bo ja nie mam problemu z takimi rzeczami, ale gdybym wiedziała, że one będą po prostu tak nawijać, to bym się nigdy na to nie zgodziła. No później było mi głupio i niestety nie byłam na tyle opanowana, żeby powiedzieć im, ej, możecie być trochę ciszej, tylko ja po prostu miałam taką wiązankę w głowie, że ja postanowiłam, że się nie będę odzywać, bo zrobię dramę na pół pociągu. Więc po prostu przemilczałam to, ale byłam taka zmęczona po tej podróży, że ja wysiadłam z pociągu i dopiero się popłakałam. Nie no, w sumie popłakałam się, bo robiłam wszystko, żeby zdążyć na zajęcie po koncercie i tak nie zdążyłam. Zdążyłabym na godzinę zajęć, serio. I jeszcze byłam nieumyta po koncercie, po prostu śmierdząca wczorajsza a miałam zajęcia do 19 w piątek, więc masakra.
Pomalowałam się pierwszy raz od paru dni, bo wcześniej miałam problemy z tym okiem, ale zszedł mi już ten jęczmień w miarę, więc jestem pomalowana, ale wiecie co? Jedyny minus, w sensie nie, minusów jest więcej, ale taki większy minus chodzenia na rzeźbę, w sensie na studia z rzeźby, jest to, że zazwyczaj jesteście ubrani jak menele, bo po prostu się brudzicie, po prostu się brudzicie. Ja czasami założę sobie kieckę na sztukę i idę sobie po prostu, wiecie, rzeźbić w niej. No ale to też nie ma sensu. Później jestem brudna, później jestem z kurzu. I no w sensie czasami to ma sens, bo jednak to jest taki boost slayu <laughs> i w ogóle. Ale no zazwyczaj też mi się po prostu nie chce. Nie chce mi się, a ja lubię. Uwielbiam to. Uwielbiam się stroić, uwielbiam po prostu świetnie wyglądać zawsze i na każdą okazję. No ale tak dzisiaj też zakładam sobie dres po prostu, bo będę strugać w gipsie i wiem, że będę cała oprószona, chociaż czarny dres to też w ogóle nie jest zajebisty pomysł, no ale dobra, już trudno. A więc tak. Idziemy. Jeszcze muszę ogarnąć te włosy, bo <laughs> Jezu, kocham wcześniej wstawać, serio, w sensie wcześniej. Dzisiaj wstałam późno jak na mnie, wstaję zazwyczaj 7, 7:30. Dzisiaj wstałam o 8, ale mam na 11:30 zajęcia i po prostu zdążyłam sobie zjeść pyszne śniadanko, w sensie codziennie to robię. Ja kiedyś miałam takie momenty, że nie mam czasu na śniadanie, a teraz po prostu tak zarządzam tym czasem, że zawsze jem śniadanie. I dzisiaj nie dość, że właśnie zjadłam śniadanie, pomalowałam się, to posprzątałam sobie pokój i wszystko.